Przestaje być sexy, tak?
Tak, niestety.
Czyli to, o czym myśli, o co...
Ale to jest proces. To nie wydarzyło się w zeszłym roku, czy nawet 3 lata temu.
To jest proces, który trwa od... Dokładnie tak.
To się dzieje od kilku lat.
Ale to jest upadek Cesarstwa Rzymskiego, tak?
Tak.
Kiedy to państwo, które kiedyś dominowało właściwie globalnie, nagle zaczęło się po prostu sypać, ponieważ procedury, ponieważ korupcja, ponieważ zagrożenie zewnętrzne. To jest też historia lat 30., kiedy państwa powstawały na gruzach wielkich imperiów, które się zawaliły, autorytarnych czy autokratycznych imperiów, wprowadzono to demokrację, demokracja się tam w ogóle nie sprawdzała. To jest opowieść o nieudanych eksperymentach demokratycznych po dekolonizacji czy arabskiej wiośnie. Ile państw demokratycznych utrzymało się w Afryce Północnej? Nawet Tunezja, którą mieliśmy takie nadzieje, przestała być państwem no, bliskim nam, jeśli chodzi o respektowanie naszych wartości, już nie mówiąc o Egipcie czy o Libii, to jest historia. O Iraku, tak, który miał kwitnąć i tak dalej, i tak dalej. No, demokracja jest generalnie w kryzysie, natomiast to, co mnie martwi, to jest to zaszczepione wśród i zaszczepione ze względu technologii informacyjnych, ze względu na pewne znudzenie, to przekonanie obywateli, że potrzebny jest silny przywódca.
Tak.
Bo kiedy się mówi o potrzebnym silnym przywództwie, które weźmie to wszystko w karby i zrobi porządek, no, mi się od razu zapalają lampki czerwone, bo znam historię XX wieku i wiem, czym to się kończy, ale ewidentnie ludzie nie wiedzą, że nie można iść na skróty.
Czyli ja.
Rządy PiSu nie były skuteczne. Rządy PiSu to były rządy dyletantów. To było podejmowanie decyzji, które się kończyły dramatami, jak na przykład w Stadninie w Janowie, tak? Tam też miało być lepsze zarządzanie niż za wcześniejszych rządów, potem się okazywało, że konie zaczynają padać, tak? To było takie zarządzanie pandemią, że kupowało się respiratory, które się do niczego nie nadawały. Tak, rząd był skuteczny, kupił respiratory, tylko że nie można było ich przez handlarza broni i tak dalej.
Druga część strony się nie przebijała do...
Tylko że nie można było zrobić. Rząd był skuteczny, kupił Pegasusa, żeby zwalczać terroryzm, tak? Tylko
W wyniku bezpośrednio rozliczeń,
Pozycja.
Kompozycja.
prawda? Bo też Polacy widzą, gdzie są te rozliczenia, gdzie są te afery rozliczenia.
a widzisz, ale rozliczenie... Tak, tylko że teraz byśmy chcieli, żeby przyszedł specprokurator o 6 rano, zapukał do drzwi wszystkich posłów PiSu i wszystkich ich po prostu zaciągnął do więzienia i
Poszedł na rympał, tak jakby to zrobił PiS.
Tak.
zawiózł gdzieś do Gołdapi i tam posadził ich w obozie internowania i po kolei ich po prostu dawał im do podpisania kartki.
Tak. Tak.
Albo uciekacie na Białoruś, albo będziecie sądzeni, dostaniecie 15 lat. Jeszcze kodeks karny może by zaostrzyć albo wprowadzić karę śmierci, jak niektórzy politycy PiSu zresztą chcą.
Tak. Tak.
No przecież no nie takiego państwa chcemy.
Takiego chcemy.
No, ludzie nie rozumieją tego, jak wygląda do końca procedura karna, że minister może stanąć w obronie.
Chcemy. Tego chcemy.
Jeżeli nie będzie miał prokuratora,